Postanowiłam sprawdzić, czy znając tylko Balladynę i Opowieść wigilijną, można napisać każdą rozprawkę na egzaminie ósmoklasisty. Temat numer 2. Napisz przemówienie, w którym przekonasz słuchacza, że książki mogą być źródłem mądrości. Argument pierwszy. Dzięki książkom możemy zrozumieć, jakie postawy są dobre, a jakie złe. I tutaj oczywiście historia Balladyny i jej zbrodni, informacja, że rzeczywiście spotkała ją kara. Pamiętajcie, nie streszczamy, refleksję. Argument drugi. Dzięki książkom możemy zrozumieć, że zawsze możemy się zmienić. I tu oczywiście Scrooge, którego nikt nie lubił, bo był skąpy, po czym pod wpływem duchów zmienił swoje zachowanie i zyskał szacunek i sympatię innych. To oczywiście nie jest cała treść, jaką musimy napisać w przemówieniu. To jedynie sprawdzenie, czy wystarczy znajomość Balladyny i Opowieści wigilijnej. W moim kursie pisania przemówienia tłumaczę krok po kroku, jak stworzyć argumenty, jak dobierać przykłady z lektur i co zrobić, żeby dostać 20 punktów za wypracowanie. Kup kurs już teraz. Link znajdziesz w bio i zaobserwuj Babę od Polskiego po więcej wiedzy do egzaminu ósmoklasisty.